Cześć, witajcie z tej strony N czterdzieści, to jest mój siódmy filmik. Znowu nagrywam w tym miejscu. Dzisiaj otworzymy sobie kolejną przesyłkę Jony pięć milimetrów. Polecam, no on jest bardzo fajny gościu, polecam jego kanał. Oczywiście on też jest fanem Manchester United, żebym nie musiał pisać w opisie. I otworzymy sobie, zobaczymy, co on nam tu przysłał. Mamy wymianę gratis i me-, karta mega. Zacznijmy od K gratis. O, coś tutaj jest. Czekajcie, muszę to wyjąć. Wszystko. Dobrze, tutaj mamy ej, naklejki z FIFA World Cup Brazil dwa tysiące czternaście, czyli Mistrzostwa Świata. Sorry, że tak mi spada, ale ten. Mamy tak, Ei Kawashima, Pletikosa, Dominguez, Gonzalez, Motta, Pereira. Tutaj dwie jakieś karty, to jest T-Mobile. Czy T-Mobile z roku dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego. Tutaj mam kartę limitowaną. Aleksandr Vuković, tutaj bazówka z Polonii Warszawa, Aleksandr Todorowski. A tu to co to jest? Koszykówka, karta Rookie Cards, Rookie Card, Kendrick Perkins z C, y, Bolton, y, jak to jest? Boston Celtic, o. Jest to rok dwa tysiące dwa i dwa tysiące trzy, więc naprawdę stary to. To jest bardzo stare. I teraz wymiana. Wymiana, bo to jest nasza wymiana. Zobaczcie, na jaką kartę się, się z nim zmieniłem. Jest to pomocnik z Champion Ekstraklasa dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Jest to karta limitowana. No, jest to Łukasz Garguła z Wisły Kraków. Dzisiaj jest mecz oczywiście Korona Kielce i Legia Warszawa, jeśli się nie mylę. Dobra, więc to sobie gdzieś tu położę i karta mega. No, karta mega.
Oczywiście mm, mm, bardzo lubię tego kolekcjonera, jest po prostu wielki. O, to jest, o, jaka fajna karta. Pepe. Ale to chyba nie jest Champions League, bo to wygląda, jakby była jakaś karta hiszpańska. No w ogóle nie znam się na tych kartach, więc ten. No to była przesyłka od Jony pięć M M. No to była taka mini przesyłka, bo tylko trzy ten. No dobrze. Pozdrow, subskrybujcie mnie. No mam już tam jedną subskrypcję, więc bardzo się cieszę. No dobrze. Myślę, że wam się podobało. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami będę żegnał. No to pa i cześć.